Dzień dobry, witam bardzo serdecznie wszystkich łodzian. Nazywam się Jarosław Jasiński. Jestem rzeźbiarzem. Jak widać, walczę teraz, rzeźbię tutaj popiersie Jana Kowalewskiego. Jestem rzeźbiarzem, pochodzę z Bierunia Starego na Śląsku i postanowiłem, że przyjadę do Łodzi, ponieważ w tamtym roku był rok Jana Kowalewskiego i wyrzeźbię popiersie, portret tego sławnego kryptologa z Łodzi. Także zapraszam wszystkich, kto jest chętny tutaj, żeby mi pomóc trochę i polepił ze mną z gliny. Także nie jest to nic trudnego, bardzo łatwo, serdecznie zapraszam. Jestem na ulicy Piotrkowskiej 132. Także jest okazja, żeby zobaczyć, jak się rzeźbi z gliny, trochę ze mną porozmawiać i to wszystko. No, i zapraszam do pracy w takim razie.